Oj, dobra. Mamy tutaj już wszystko opisane. Dokumenty pouzupełniane. Przyjdzie kierownictwo, to sobie ogarnie. A ja biorę się za robotę, bo trzeba się kurwa wziąć. Ale wygodnie się tu spało, nie to co w domu. Przynajmniej dobrze, że mi pozwolono mi tu spać, bo ja bym w domu nie wytrzymał. O Jezus. Ach, ten mój Lublinek to tylko stoi i stoi. Dobra. Dzień dobry, z tej strony Wiesław Paleta, pracownik Państwowego Gospodarstwa Rolnego Bruzda. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchaj, no kronikarze, że powracam troszeczkę w ciężkim stanie. Ostatnio sobie popiliśmy tutaj i no... Kac morderca nie ma serca, no. <clears throat> No ale cóż poradzić na to. Nie ma co na to poradzić, trzeba się brać do roboty. Dzisiaj kierownictwo zameldowało mnie, żebym się zajął bizonkami, ponieważ dziś będziemy przygotowywać je powoli do żniw. Ostatnio były sianokosy, sobie tutaj wszystko ładnie schnie, to żeby później można było to zebrać, tą przetrząsnąć tą trawę. Ale na razie musimy, no trzeba będzie, wiadomo, to przetrząsnąć, ale to jeszcze trochę, niech poleży. A dzisiaj wyciągamy bizony. Byłem już na obchodzie. Akumulatory zostały naładowane i będziemy mogli się zająć już robotą. 4 bizonki do odpalenia, z czego na razie będą dwa główne, dlatego że rzepak. Mamy jedno pole testowe rzepaku, trzeba będzie nim się zająć, a tylko dwa bizony mają sieczkarnię te z kabinami, czyli właśnie ten miodowy i ten Ameryka. No właśnie, trzeba będzie pospinać te sieczkarnie <clears throat> i zająć się muceniem. Akumulatory zostały już powsadzane do kombajnów, bo były wyjmowane i schowane na zimę, teraz jednak zostały powyciągane i powkładane na nowo. Kombajny trzeba przesmarować, przedmuchać, sprawdzić wszystkie napięcia paski i ogień. Dobra. Zajmiemy się najpierw tym bizonem. Próbujemy go odpalić. <coughs> Dobra, czekaj, to wejdę tutaj przez rurę, bo tamtędy mi się nie chce. O, dobra. Otwórzmy. Podpompuję trochę pompką może, żeby miał trochę lżej zapalić. Dobra, może starczy. Teraz tak, przejdę sobie tędy. O, dobra. O, dobra. Próbujemy.
No ach, tryki wali normalnie. Od razu zapalił. Jak złoto. Do góry. Hydraulika chodzi. Dobra. Wyjeżdżamy. Tylko czekajcie, ja tutaj muszę sobie... O właśnie, tak powolutku, na spokojnie. O, o, o. Że od razu go nie cisnąć, bo po co? Dobra. Powolutku. O, teraz można skręcić. Dobra, wydam większe obroty. <clears throat> O, i można teraz na spokojnie <clears throat> dojechać tutaj do warsztatu. Naprawdę pięknie, pięknie. Dobra, od razu sprawdzę sobie hydraulikę. O, pięknie, góra, dół, suń, suń. O tak, pięknie, pięknie. Sprawna. Dobra. Teraz tak wsteczny. Trochę szybciej. O. No i idzie. Maszyna idzie. O! O, myślałem, że skrzynię zablokowałem. Dobra. My go w górę. I opór. Dobra, ale głośno. Ale maszyna chodzi. Pierwsza. Dobra, otworzymy klapy, żebym widział, czy wszystko jak najbardziej w porządku chodzi. Mechanikom ułatwię zadanie. Nie no, wytrząsacze wszystkie chodzą. Tutaj też jak najbardziej wszystko chodzi, więc jest dobrze, jest optymalnie.
No to też. Kosz sitowy. No to też. No widać, że jest dobrze. Jest na pewno dobrze, nie to co ostatnio. Dobra. Gasimy kombajn. Niech sobie poczeka na mechaników. No, aż przyjdą chłopaki, będą się nimi zajmować. <clears throat> Ja tutaj się mam tylko zająć ich takim przeglądowym. A też wszystkich nie ogarnę. Dobra, wiecie co? Ja tu sobie myślę, że wyciągnę środkowego, dlatego że on tutaj będzie przeszkadzał w jechaniu. Dobra, teraz tak. Dostać się... O Jezu! O właśnie, dostać się tutaj. O. Dobra. Próbujemy. O, tylko rozrusznik zakręcił. Co jest? Cholera jasna, nawet zakręcić tam nie chcę. Czekajcie, poróżę. O! No przecież powinien normalnie zapalić. Co się mu stało teraz? No jeszcze raz próbuję. O! O, teraz złapał. Dość ciężko, ciężko miał. Dobra. Ale podnieść nie chcę. Cholera jasna, podnieść nie chcę. Kurde, no co za złomy teraz, co się z nimi stało? No nie no, przewody podpięte. Coś musi z hydrauliką być nie tak. O, podniósł. Coś musiało tutaj ewidentnie nie łączyć. Dobra. Powoli wyjeżdżamy. Cholera jasna. Tego też coś zabolało. Zobaczę, czekajcie, czy tam czas... Aha, no tak. Jeszcze trochę odjadę sobie, żebym mógł wyjść. O. <clears throat> O, pięknie zdjęcie. Będzie do kroniki, że zadanie zrobione i do przodu.
I na przyspieszaczu, a co będziemy się partolić z tą robotą. Im szybciej, tym lepiej. O to tu chodzi. No. Dobra, jedziemy odstawić jeszcze koło tego bizonka. Dobra, teraz tak. Na dół, otworzyć klapy. Tak jak w tamtym. O. Zacięła się chyba. Cholera jasna, tam też się zacięła, dobra. Próbuję może dać gazu. O! Ale coś ten opornie. Oj, głośno, ale opornie, coś ten tak jakoś nie za bardzo widać chce popracować. O, teraz poszło. No tutaj wszystko chodzi. <clears throat> Tutaj też w porządku. Tutaj też. A tylko te motowidła jeszcze właśnie. Oj, coś tak. Patrz, no nie idzie. O, poszły, ale strasznie opornie. Tutaj coś się dzieje w tym kombajnie. <clears throat> Dobra, zgaszę go, żeby wam tutaj nie huczał. No tu chodzi, opuszcza, podnosi. No wam powiem, że ten kombajn musi pójść na pewno na warsztat, bo tu coś ta hydraulika tak się waha w nim. Jakoś opornie mu to idzie. Coś się coś przycina. Dziwne. Dobra, idziemy po kolejnego bizonka. Miodowego tym razem. Amerykę na koniec sobie zostawimy. O, a temu trzeba jeszcze będzie sieczkarnię złożyć, cholera. Wiecie co? Ja może tutaj od razu sobie roztworzę te klapy. Jedną. Albo lepiej nie, bo jeszcze a tam nie przejdę. Dobra, spróbuję go na rzece odpalić. Próba! O kurde, tu alarm piście. I zakręciła nie. Tylko rozrusznik.
Złapał. No to jeden z tych lepszych już z tamtym, no bo to sieczkarnie, to już kabiny, no to lepsze. O, tu już hydraulika, pyk, teraz, o, pyk, proszę bardzo, jak pięknie to wszystko chodzi. O. Wkłada, podnosi, rozkłada. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra. Teraz wyjechać. <clears throat> Aby nie doszło do jakiejś karamby. O. Powolutku. <clears throat> I świetnie. Koguty? A, chodzą, chodzą, pięknie chodzą. Dobra, większy tempomat. Nie ma co się pierdzielić. Trzeba zasuwać. Ważne, że motowidła już są w ruchu, to już jest dobrze, bo przeważnie do niektórych, no to wiadomo, jak to jest z nimi. Nie za bardzo to idzie. Dobra. Odjeżdżamy. Czy jeszcze będzie sieczkarnię trzeba złożyć? Bo nie będzie wiadomo, czy ona jest sprawna, czy nie jest sprawna. Dobra. Oczywiście standardowa. Albo dobra, wiecie co? Od razu w palnik, co mu się będę pierdzielił tam. O, zdrowo. Co się stało? Kurde, chyba go z hamulca żem spuścił. O, dobra, chodzi. Zbiorniki. Jest w porządku, dobra, przejdę tędy. Silnik. O. Wytrząsacze chodzą. Silnik jak najbardziej widzę, że sprawny.
A tutaj to wszystko. No tutaj chodzi elegancko, jakoś nie mam do zastrzeżeń do tego kombajnika. Tutaj. No tylko ta sieczkarnia, czy ona jest gotowa do cięcia rzepaku? No to jest pytanie, no bo tego to ja nie wiem. Dobra. Okaże się pewnie dopiero jak złożymy tę sieczkarnię, czy jest, jak to się mówi, tak jak powinno być. Okaże się, jak to się mówi, w praniu. No. Dobra, kita teraz po ostatniego bizonka. Tamten tu odpali od strzała, Ameryka to... Ten kombajn to jest naprawdę, to widać, że to nie jest naszej polityki krajowej, bo on to jest, no tak, no większy zbiornik, więcej wymuci, tu już w ogóle, o zobacz ta. Tu już jest znacznie inna zabawa, dobra. No widzicie, nawet nie musiałem się wysilać. Nie wiem, nawet wysiadać nie musiałem, tryki pali od razu. Chodzi jak złoto, hydraulika, pyk. Jednym kliknięciem, to jest kombajn. Piękna rzecz, o. Dobra. Teraz aby tylko się zmieścić. O, tu na styk. No to już jest kombajn naprawdę. Widać, że go tutaj lepiej wykonali niż te nasze. Hydraulika, oczywiście, cyk, myk, fuch, suń, wysuń. Góra, dół. No z tym to nigdy nie mieliśmy problemu tą Ameryką. Kiedy tu się pojawił ten kombajn. Wyrwaliśmy go. <clears throat> I się bardzo cieszę z tego. A? Przed warsztat. <clears throat> I rozruch. <clears throat> Ale bujanim. No tutaj to ładnie wszystko chodzi. A tutaj nie przejdziemy. Czekajcie, trzeba zejść z drugiej strony, bo to... O. Tutaj też pięknie, ładnie wszystko chodzi.
No silnik to już znacznie inna bajka. No tutaj to już jest widać, że moc. A co, to jeden się zatrzymał? Cholera jasna, pewnie coś tam pękło. No to się przeliczyłem. A już żem go tak pochwalił. No cóż, trzeba będzie się tym zająć. Trzeba się będzie zająć tym kombajnikiem też, bo tu też jakaś teraz wada wyskoczyła. No, mam nadzieję, kronikarze, że się podobała tam wam ta moja relacja z tego przygotowania. Taki materiał z PGR-u, ale no trzeba przygotować kombajniki, bo to niedługo wyrusza w piękne polskie żniwa w tym oto pięknym PGR-ze, nie mogę się już doczekać. I cóż, ja was pożegnam teraz, był tu, mówi Wiesław Paleta, idę kurde trzeźwieć, i łeb mnie boli, dobrze, że tam chociaż mechanicy zaraz przyjadą się tym zajmą. Pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia przy żniwach, cześć, o Jezu.